Siemaneczko, kochani widzowie, dzisiaj zagramy w Elder Scrolls Online. Tutaj mamy, e, właśnie chciałem wam pokazać e, fajną farmę skóry, tylko muszę znaleźć guary. Takie stworzenia. Muszę się jakieś zrespić. O, tu jest właśnie guar. Jestem e, stron, ten stron farma. O nie, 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 tak to nie będziemy się bawić. Kurczę, nie mogę wydostać się, no. O, kurczę, co za cwaniak, no. Może tutaj się uda? O, dobra. Mamy blok i atak. Mogę ten mocniejszy atak? A, dobra. O, i fajne rzeczy też daje. Dają to skórę i te, i skrawki skóry. Po angielsku, bo to jest gra po angielsku ogólnie. Jakbyście chcieli spolszczenie, no to proszę bardzo. Chyba z łuku go trafię najpierw. To jest gra osadzona właśnie uniwersum Elder Scrollsów. O, i tak właśnie klepiemy tego guara na skórę. O, super. Dobra, bo ja sprawdzałem teraz skilla w ogóle. O, Bitches Discovery. Coś odkryłem, jakąś dolinę, ale nie wiem jaką. Jestem w Stone Farmach chyba, ja zaraz wam powiem. Location. Stone Fall, Falls, no właśnie. O, dobra, mamy kolejnego. To najlepiej z łuku ich tutaj zagrować. O, dobra. Ja mam trochę trucizny. O, ale super, super rzeczy oni wylatują. Tam jest jakiś nowy event, ale to nie, to w następnym odcinku może. Jak mi zalajkujecie trochę, albo tam napiszcie jakieś... Jak wam będzie się podobało taka twórczość. O, po prostu to wrzucę. Jak będę miał czas. O, zawsze coś z nich leci. <laughs> To jest właśnie fajny drop tutaj, taka farma skóry i takich różnych e, surowców. Mm. Jeszcze tych jest farma. Ale ten jest trochę tru- trudniejszy do pokonania. Wezmę to ogniem go.
O, dobra. Slime daje, też daje skórę, o, ciekawe. Też są te. O, guarys, jak, jak nieźle. O to mi właśnie chodziło. O, teraz blisko go wezmę. I teraz super atak. Leży. I już. Oje, ale fajne przedmioty. No, to na tyle. Lajkujcie, subskrybujcie kanał i hejo!